Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. W tym świetlistym tygodniu, jak go nazwałam w poście, z tego względu, że w niedzielę dwudziestego dziewiątego jest święto Trzech Archaniołów, to postanowiliśmy z górą tutaj, że będą przesłania codziennie do niedzieli włącznie. Właśnie jakby z tematów, co chcę powiedzieć Wam, góra, anioły, archanioły. Parę słów być może Wam się przyda lub będą wsparciem lub olśnieniem. No i dzisiaj zaczynamy w poniedziałek. Przypomnę też, że poniedziałek według jednej z klasyfikacji, bo jest wiele, jest pod patronażem Archanioła Chamuela, który między innymi zajmuje się miłością, harmonią, umiejętnością wybaczania, akceptacji, zgody. Króluje tutaj kolor różowy. Można palić świecę z taką intencją i prosić o równowagę, harmonię, miłość w swoim związku, relacji, o wzmocnienie w procesie akceptacji, zrozumienia, wybaczenia różnych rzeczy, o zgodę. No i też jakby tematycznie um, mam talię, która mówi właśnie o relacjach, związkach, yy, o miłości. No i wybieramy jeden, dwa. Jedyneczki, co dla jedynek? Frywolność, proszę. O czym mówi to przesłanie? Anioły zachęcają do tego, by być bardziej romantycznym, by bardziej otworzyć się też na zabawę, na lekkość, na dowcip w związku, żeby nie było tak poważnie, żeby nie było tak strasznie, żeby nie było tak walecznie, żeby nie było takiej rywalizacji, podejrzliwości, żeby było bardziej y, tak jak gdzieś za młodzieńczych czasów, kiedy była ekscytacja, gdzie było wzajemne czerpanie z bycia ze sobą. Tu jest zachęta do tego, żeby przypomnieć sobie, jak można w związku czy w relacji się uzupełniać, jak można czerpać fajne emocje ze spędzenia czasu ze sobą. Nawet chwil wypicia wspólnej kawy, obejrzenia filmu, zagrania w jakąś grę, pójścia na spacer. Coś, co mo- jak można dawać sobie nawzajem przyjemność. Ona nieraz niewiele kosztuje. Tu nie trzeba jakichś naprawdę spektakularnych, yy, kosztownych w czasie, w energii czy, czy w materii yy, tematów, żeby Poprawić też jakość związku, żeby był bardziej płynny, żeby był bardziej harmonijny właśnie, żeby był bardziej satysfakcjonujący. Tu jest też potrzeba właśnie takiej łagodności, subtelności, mówienia do siebie ładnie, komplementowania, uznania, docenienia siebie, powiedzenia dziękuję, powiedzenia przepraszam, przypomnienia sobie czasami, dlaczego się w sobie zakochaliśmy, jak to wyglądało, co podobało się w sobie nawzajem, tak? Bo czasami po latach, czy w tym kotle życia, gdzie trzeba robić różne rzeczy, są różne obowiązki, zapominamy. Zapominamy o drobnych gestach, o przytuleniu, o takich nie, nieraz, ja już nie mówię prezentach jakichś, ale takich naprawdę uczynkach um, dla drugiego, dobrych, tak? A wiemy przecież każdy, kto co lubi yy, i, i można z tego skorzystać. Do, do tego anioły właściwie namawiają, yy, żeby tutaj jakby poprawić pod tym względem jakość, jakość relacji, jakość związków, tak? Ale to też pierwsze, co trzeba odnaleźć w sobie też tą potrzebę, odnaleźć w sobie e, czasami tą właśnie młodzieńczą otwartość, e, uśmiech, chęć do zabawy, chęć do dowcipu, czasami do psot, takich nieuciążliwych <laughs> oczywiście. E, I żeby, mówię, nie było to wszystko takie, takie poważne, mm, takie bardzo dorosłe, w sensie takim, takiej kontroli i takim zapomnieniu właśnie. I tylko obowiązkach, wymaganiach, ocenie siebie nawzajem, pretensjach, tak? Więc tu jest taka ożywcza energia. Do tego jest to wezwanie dla Was, jedyneczki. Dziękuję. A co dla dwójek? Okej. Dwójki tutaj mówią o jakiejś nieodwzajemnionej miłości, ale to są różne kwestie. Czasami jest coś takiego, tu jest dosłownie, tak, przekaz, że być może o tych osobach, których myślicie lub z którymi jesteście w jakiś sposób związani, tak czy inaczej, nie ma odpowiedniej współpracy, nie ma odpowiedniej kompatybilności pod względem energetycznym, emocjonalnym, celów życiowych.
Być może jest tu dużo też osób, które gdzieś tam platonicznie kochają lub kochają wyobrażenie o tej osobie, bo to też jest różnica. Być może gdzieś idealizują kogoś i mylą to z miłością. Ale są tu też przesłania, w których yy, jest powiedziane, że żeby czuć odwzajemnienie tej miłości, to tą miłość należy też dawać. I teraz jak my dajemy tą miłość? Jaki jest nasz język miłości? Czy my najpierw potrafimy też kochać siebie, wiedzieć, jakie mamy zasoby i czy to dajemy faktycznie? Yy, bo możemy tylko oczekiwać, że ktoś się nami zaopiekuje, że ktoś kochać nas będzie, bo tak, bo takie mamy wyobrażenie i nie musimy dawać nic z siebie. Albo chociażby mało, zbyt mało. Czy wiemy, jak tamta osoba, jaki tamta osoba ma też język miłości, na, na czym jej zależy, jak ona widzi związek, jakie ona ma wzorce z domu, bo tu też są różnice, ba- nieraz bardzo, słuchajcie. I no, można się pomylić w ocenie. Źródła czasami różnych tematów są w dalekiej przeszłości. Czasami mamy rany jeszcze z dzieciństwa, gdzieś szukamy zastępstwa potem w, w życiu dorosłym, a to nie o to chodzi. To nie, zupełnie nie o to chodzi. Czasami mamy zranienia z kolei na przykład w tych pierwszych miłościach, gdzie mamy poranione serduszka, mamy jakieś etapy porzuceń, doświadczenia zdrady i potem też wchodząc w relacje czy związki idziemy z tym, bo to jest nieuzdrowione, jest niewybaczone, jest nieprzepracowane i idziemy i sabotujemy dany związek. I nie czujemy się kochani, nie czujemy tej chemii, nie jesteśmy spełnieni w tym, nie o to chodzi, no właśnie, bo my mamy w sobie już pewne niezgodności, które jak są nieuleczone, one funkcjonują w danym związku, podświadomie. Nawet nie, możemy o nich w ogóle na co dzień kompletnie nie myśleć, ale przez ten pryzmat, przez ten filtr działamy, sabotujemy. Wielokrotnie pojawiają się tematy, w których, mm, i tu też chcę to powiedzieć, jeżeli sam siebie nie pokochasz, nie, nie zaufasz tej drugiej osobie, nie otworzysz serca, bo ciągle boisz się zranienia, bo stawiasz mury, no to potem masz nieodwzajemnienie również. Więc tu są takie aspekty, żeby się nad tym zastanowić.
Tak? Być może właśnie gdzieś teraz e, poczucie niedopełnienia, czy, czy to, że nie osiągam satysfakcji w związku, jest właśnie powodowane nieodwzajemnioną miłością matki, ojca, przynajmniej takie mamy odczucia, czy poprzednich partnerów. Także tutaj jest takie ostrzeżenie, uwaga, i żeby zobaczyć, dotrzeć do źródła, żeby to pomogło w uleczeniu, tak? Żeby też, to może być u Was, ale to może być w partnerze, żeby też to w nim dostrzec. Żeby zobaczyć, dlaczego nie, na przykład nie potrafi się emocjonalnie otworzyć. Dlaczego gdzieś ucieka. Jest, chce coś, a potem znika. Dlaczego te związki taką, idą taką falą, tak? Potrafi być dobrze, potem źle, dobrze i źle. Dlaczego? Z czym boryka się ten partner, partnerka? Co mają też yy, jakby w emocjach, w głębi siebie, co ich sabotuje, co wyzwala w nich lęki, co nie pozwala pójść do przodu, co kontrolują, z jakich tematów się wycofują i dlaczego. Bo to wszystko ma wpływ. Więc tutaj jest wezwanie, spójrz głębiej, patrz szerzej, sprawdź temat. Dziękuję pięknie za dzisiejsze przesłania. Pozdrawiam serdecznie.